Siemanko moi drodzy, zagrajmy partyjkę pięć plus zero i zobaczmy, co nam giereczka przyniesie. dwa sto trzydzieści dziewięć i gram kolorem czarnym, zagrajmy E pięć i na koń C trzy, koń F trzy zagrajmy koń C sześć. Ok, i taki wariancik mamy. Hmm, pytanie, czy ja tu mogę grać przez koń, po koń F sześć. I wydaje mi się, że mogę. Wydaje mi się, że mogę. I teraz pójdzie D... O, w ogóle D trzy. No dobra, to ja gram goniec E siedem z planem krótkiej roszady i tu nie powinienem mieć większych problemów. Mam stabilne centrum. Yy, troszkę podobne system jak w partii włoskiej, tylko że wtedy ten goniec białopolowy jest, yy, jest wystawiony za piona, a tak to ok, tutaj skoczek będzie chciał wjeżdżać, nie boję się tego. Zagram sobie D sześć, umocnimy łańcuch pionowy. Dobra, i na taki ruch, może taki ruch, żeby troszeczkę utrudnić posunięcie B cztery. Ok, tu raczej nic na razie nie wisi. Może po prostu wjadę gońcem na E sześć. Aha, może taki ruch. Dobra. I odejdę królem z planem y, zejściem skoczkiem i zagrania posunięcia. Dobra, i teraz schodzę skoczkiem i chcę grać przez F pięć. Jest też... Ok, na to to chyba... Chyba wybiję po prostu. Chyba wybiję. Mhm. No i... Czy ja mogę podrywać pozycję przez G sześć? Chyba mogę, no ale wtedy goniec, tak? Może na przykład wjechać. Okej. Coś tutaj musimy zrobić, żeby to się zgadzało. Mhm. Dobra, może tak. Albo w ten sposób i zablokujmy tego piona. Dobra, może coś takiego. Spróbujemy zablokować tego piona i go zdobyć. Mhm. Albo tak i tak w ogóle. Też jest to ciekawy plan. I przez E cztery sobie grajmy. Mam silne centrum i wyprowadzone skoczki. To musi być całkiem niezłe. I teraz takie posunięcie. Żeby to centrum troszeczkę rozbić. Na bicie mogę zbić chyba zarówno skoczkiem, jak i... Yy, ok, bicie pionem. No też ciekawe.
No, bicie skoczkiem zostaje więcej figur, ale bicie pionem jest chyba bardziej forsowne. I ja tutaj zbiję. Na hetmana ja wybiję. Wybiję, on ma teraz troszeczkę gorszą strukturę pionową, wydaje mi się, ale za to wiadomo, ma parę gońców, coś za coś, nie? I wjadę gońcem z atakiem na wieżę. Ta wieża musi odejść, pewnie będzie bronić piona. I teraz mi się taki ruch podoba w ogóle, żeby, żeby ten pion nie leciał dalej. A ja będę mógł jakieś posunięcia może takie przeprowadzić w przyszłości. Dobra, może teraz taki ruch C sześć. Yy, zaatakujmy, znaczy o, w ten sposób. Tu, to tu. I te piony są całkiem niezłe. Okej, może wieża po prostu, żeby na bicie mieć bicie wieżą. On by chciał sobie rozdublować pewnie te piony. Mhm. Pyk, pyk. No ale nic tu chyba nie mam, nic tu nie widzę takiego ciekawego. Nic tu nie widzę zbytnio ciekawego. No dobra, może w takim razie po prostu poprawiajmy figury. Poprawię tę wieżę, żeby był większy nacisk na piona, na piona D cztery. I taki ruszek jak F sześć jest ciekawy. Ograniczam tego gońca, on gdzieś musi odchodzić. A jak wróci, to trochę zmarnował tempo. Bicie to bicie, to mi się nie podoba, ale mogę zagrać właśnie w ten sposób. I teraz na jakiekolwiek odejścia skoczkiem, to już będą duże naciski na piona. Na piona. Albo tak. I na bicie wtedy. Hop. O, i teraz mogę pchnąć, bo na to jest bicie z szachem. I będzie wisieć wieża. Także on nie może chyba za bardzo tego bić. Jak zbiję na C pięć, to może być bardzo kiepsko. No i dobra, i teraz gram szach. I tutaj wisi. Jak odejdzie w ten sposób, to i tak zgarniam tą wieżę, więc powinno być to bardzo spoko. I bicie. Bicie i mi się wydaje, że tutaj się partia zakończy. Ok, jeszcze rywal się broni. No to ja mam chyba mata w jednym, nie? Nie, bo na to jest odejście. No to zagrajmy takiego szacha, on musi zejść w ten sposób. I ja sobie po prostu od wyboru do koloru mogę wybić nawet tu. Ok. I przeciwnik uznał się za pokonanego. Zobaczmy, zobaczmy przegląd tej partii.
Wow, możecie zobaczyć, moi drodzy, dziewięćdziesiąt dwa procent dokładności, więc całkiem nieźle. Eee, całkiem nieźle. Kompek twierdzi, że jeden wspaniały ruch, zero poważnych błędów z mojej strony i na ranking dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt, a rywal dwa tysiące czterysta, więc no całkiem fajna, myślę, partia. Dobra, i zobaczmy, wróćmy tutaj i zobaczmy, co tutaj poszło. cztery E pięć, skoczek do akcji i tutaj właśnie, ja się bałem tego, ale na D cztery można chyba po prostu wybić, nie? Hmm. Bicie. Aha, może skoczkiem E cztery w ogóle mogę iść. A to ciekawe. I na D pięć co? Goniec C pięć w ogóle. Ale manewr, nie? I tutaj jakaś kontra. Nabicie jest w ogóle goniec bije F dwa. Szach, odejście, goniec B sześć. Wow, ale linia, ale linia. No to ciekawe, to ciekawe. Yy, czyli w ogóle tutaj po C trzy, jak wyprowadzam konia na F sześć i jest pchnięcie, to mogę bić nawet na E cztery i to jest w miarę spoko, a na bicie tutaj, no jedyne straszne jest wtrącenie, ale wtedy skoczek D pięć, tak? I nabicie pionem, goniec, no i jest ok, jest ok. Zaraz roszada, więc to powinno się wszystko trzymać, tak? A na odbicie jest chyba nawet goniec od razu. Na przykład skoczek B D dwa. A, i w ogóle pion na E cztery wisi, tu jest problem, a na to jest zasłona hetmanem. No, to to fajne, to fajne. Yy, czyli okej, czyli koń, koń F sześć spokojnie mogę grać, nie muszę się bać tego D cztery. Mhm. Dobra. D trzy ze strony rywala, goniec E siedem, no wiadomo, żeby sobie zaraz zroszować i jednocześnie, żeby nigdy nie było tych związań. Goniec do akcji, roszadka, skoczek. No właśnie, i takie spokojne D sześć, ale wszystko się trzyma, zaraz ten y, goniec się uaktywni, albo w przyszłości właśnie plany goniec, skoczek, hops i przez F pięć gramy, nie? A cztery no to A pięć, żeby przeciwnik tutaj nie miał ekspansji pionami zbyt prostej. Skoczek, skoczek C cztery yy, i cóż. No i nic mi tutaj nie grozi, hop. No i on nie chciał, żebym wybił z zepsuciem struktury pionowej. Stąd też rywal właśnie odchodzi na, na E trzy. Na E trzy odchodzi rywal. I to jest ok, jak najbardziej ok. I teraz D pięć w ogóle od razu, tak?
I co na bicie? Skoczek bije. Mhm. No to ma trochę sens. Ma trochę sens, bo mam centrum i zaraz faktycznie mogę dojść do F pięć, a na roszadę mogę po prostu F pięć ładować. Mhm. I te figury stoją u mnie bardzo dobrze, tu nic nie wisi, wszystko się elegancko broni. Więc faktycznie, tutaj nawet D pięć od razu było opcją. A tu, tu nie, bo tutaj nie mogłem grać D pięć, bo wisiał pion, tak? Okej. Ale pogoniec, yy, goniec E sześć, skoczek E trzy, teraz już mogłem. No ale dobra, wybrałem prostszy plan, odejście królem z takim planem, że zaraz odejdę skoczkiem i żeby ten król nigdy nie był gdzieś tam na prześwitach yy, po tych białych polach. Roszadka. Yy, wow, koń D siedem w ogóle podstawka, D cztery. I co na to nabicie? Bicie. A, i nie mam jak się bronić przed tymi atakami. Wow, zobaczcie, nie ma ten goniec gdzie iść. Wow. O kurczę, no to mocne. Bo tu nie mogę iść, bo skoczek broni. Tu nie mogę, tu nie mogę. No faktycznie, a na to po prostu są widły. No niesamowite. Tutaj, e, no to tu miałbym tarapaty po D cztery. Okej, koń D siedem poszło, hop. E, no tutaj stwierdziłem, że wybiję tego skoczka, bo jest dosyć aktywny. No i myślałem, czy przez, e, przez G sześć nie grać, ale nie podobał mi się goniec H sześć nawet. Ta wieża musi odchodzić, bicie jakieś, bicie. No i mam tutaj trochę słabości, nie? Więc to wyglądało tak, tak sobie, tak sobie, że tak powiem. Mhm. No dobra. Więc w partii koń F sześć znowu i teraz ja gram D pięć, hop, hop. No i taki ruch też mnie kusił, tylko yy, bałem się, że zaraz jakoś stracę tego piona yy, z D pięć. No bo jest on w sumie niewzmocniony, więc okej, może tak można było grać, ale chyba lepsze jest to, co zagrałem, czyli bicie pionem. Mhm. Na wymianę hetmanów się nie boję, a na yy, koń D cztery no to ja biję, bicie, bicie, hop. I ten pion zostaje bardzo słaby, nie? Bez obrony. A te para gońców jeszcze jest sporo pionów na szachownicy, więc ona się za bardzo nie może tak rozegrać. Atak na wieżę, obrona. I teraz właśnie książkowo często się mówi, że powinien właśnie skoczek wyblokowywać yy, izolaki. Jak jest izolowany pionek, no to skoczka często chcemy ustawić przed nim, żeby on jednocześnie kontrolował właśnie dużo pól, na przykład w centrum, ale żeby ten pion nie mógł lecieć dalej. A na takie posunięcie jak goniec C cztery, jak poszło w partii, to ja mogę zagrać C sześć i na bicie po prostu odbijam i te piony są dosyć silne. I tu fajny ruch, no oczywiście nie chcę takiego ruchu grać jak koń bije E trzy, no bo jest odbicie i zaraz mogę stracić tego piona z E cztery, a ten, no te piony są paradoksalnie bardzo, no w sumie blokują wszystko, więc to jest ok dla niego. Więc stwierdziłem, że wolę po prostu robić swoje, czyli zdwoję się po linii, dobra, tu wyganiam gońca i zdwajam się po linii D, więc zdwajam się po linii D, król podchodzi i teraz bardzo fajne posunięcie C pięć. Patrzcie to, właśnie przez to, że podszedł ten król. Gdyby poszły taki ruszek, to C pięć już nie działa, bo można wybić i ja tu nic nie mam, bo na to jest po prostu bicie wieży, nie? Hop, hop, no i tutaj na końcu wisi skoczek. No i po prostu bijemy wieżę, tak? Nawet w sumie to jest jeszcze lepsze. A w tym przypadku już C pięć działa, bo na bicie jest, to jest totalnie właśnie podwałka. Ze względu na to, że może wyjść skoczek bije D trzy. Wspaniały ruch. Dlaczego? Bo nie ma co zrobić na cokolwiek, czyli na bicie, no bo na odejście królem i tak bije wieżę, tak? Więc na bicie, bicie, hop, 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 hop. No i okazuje się, że król jest, no, że po prostu stracił materiał rywal, nie? Prześledźmy to jeszcze raz. Chodzi o to, że właśnie po... Bo ten skoczek spadnie, tak? Tak czy siak, tylko on jest, jest bicie z szachem, więc nie można wybijać wieży. Gdyby teraz dało się wybić wieżę, no to byłoby to w miarę ok, bo zaraz spadnie skoczek. No ale wiadomo, szachy, szachy są najpierw, dlatego trzeba to odbijać. I tu moje wieże są właśnie silniejsze, mogę wieżę przeciwnika skasować. No i dzięki temu to już partia była wygrana, tak? Mhm. Także w debiucie fajnie, tutaj trzeba pamiętać, że na D cztery nie ma co się bać, można nawet taki ruch grać. Jak koń bije cztery, na pchnięcie, no to mogę spokojnie sobie wyprowadzić gońca na C pięć, na bicie szach, odejście i goniec B sześć. Hetman D pięć, najlepszy ruch silnika w ogóle tutaj. Hetman D pięć. I na to co, co mam zrobić ze skoczkiem? Koń F dwa. <laughs> Koń F dwa. I to jest, tak, i to jest właśnie książkowa linia. Co na szacha? Król F osiem po prostu. Król F osiem. Okej, i to, to według kompa to jest lepsze czarnego, ale no nie powiem, taka pozycja, jak się tego nie zna, dosyć wygląda strasznie. Yy, no. Oddaliśmy tutaj w sumie trochę jakości. No, ale dobra, kompek twierdzi, że się da.
Yy, więc cóż, hop, D trzy. I tu jeszcze ważny moment, yy, muszę pamiętać, że właśnie na takie manewry skoczkiem, jak zagram jakieś spokojne ruchy, o właśnie, jak będę chciał cofać tego skoczka przez D siedem, to jest taki ruch. I na bicie, bicie, niestety ten goniec nie ma gdzie za bardzo odchodzić. I tu kompek mówi, że najlepsze co mogę grać to jest F pięć, ale to już jest cienko, bo wchodzą widły, tu któraś figura spadnie. Niby mogę bić, ale to jest tu, tu, no strasznie się sypie ta poza. Skoczek D dwa w ogóle najlepsza. No, także trzeba, trzeba w tych debiutach uważać. Ale co, finalnie udało się właśnie tą taktykę wykorzystać, tutaj C, C pięć zagrać i na bicie po prostu szach. Oj, coś tutaj się zbagowało. No nic, w każdym razie poszło bicie, hop, spadła wieżyczka. Yy, tu już tej wieży nie było. <laughs> Dobra, nie wiem, coś się zbagowało. Yy, więc, yy, więc tak, udało się partyjkę wygrać. Jak się podobało, proszę o łapeczkę w górę, subika. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się do następnego razu. Pa, pa.